Witam. Dziś przetestuję kosiarkę spalinową firmy Husqvarna, model M145 SV. Na początek zacznę od ogólnej specyfikacji tego modelu, później powiem co nieco o wadach i zaletach tego produktu. Zatem mam tutaj najbogatszą wersję wyposażenia. Model 140 SV, chodzi mi tutaj dokładnie o te dwie ostatnie literki SV. Otóż model M145 bez żadnych literek nie posiada napędu. Model 145S posiada napęd jednobiegowy, a więc tutaj mamy wtedy hamulec bezpieczeństwa jak w tym przypadku, a tutaj drugą dźwignię z tyłu od włączania napędu. Jako że to jest model SV, posiada on regulację prędkości napędu AutoWalk Husqvarny. Zatem im mocniej wciśniemy tą dźwignię, tym kosiarka szybciej będzie się poruszać. To jest zatem taki najbardziej wyposażony model, w takiej najbogatszej wersji wyposażenia. Model w prosty sposób można odczytać z tej naklejki na silniku, na przykład w tym miejscu, lub z tabliczki znamionowej znajdującej się tutaj w tym miejscu, że jest to produkt M145 SV. Jeśli już jestem przy tabliczce znamionowej, szerokość koszenia tego egzemplarza to 45 cm, waga 34 kg. Ona może być mniejsza właśnie, to wszystko zależy od wersji wyposażenia kosiarki. Jeśli jest bez napędu, ona z pewnością jest tutaj kilka kilogramów lżejsza. Egzemplarz ten jest z 2007 roku, zatem na chwilę kręcenia tego testu ma już 9 lat. Reszta specyfikacji to w każdym modelu zawsze są łożyskowane koła, takie same wielkościowo z przodu jak i z tyłu. Obudowa jest metalowa, jak mówiłem, 45 cm szerokości roboczej. Posiada ona taki fabrycznie króciec, który pomaga nam myć tą obudowę poprzez podpięcie szybko złączki z wężem. Regulacja jest tutaj, jak ja to mówię, półcentralna, w 7 położeniach. Tutaj mamy cyferki, przednią oś regulujemy tą dźwignią, a tylną oś tą dźwignią z tyłu. Całość pracuje w zakresie od 20 do 91 mm. Stosowany tutaj silnik to starszy dolnozaworowy silnik Briggsa model 550 Series o pojemności 158 cm3. Mam na kanale test tego silnika, gdyby ktoś był zainteresowany, zatem nie będę tutaj szczegółowo się rozpowiadał o tym silniku. Proszę sobie obejrzeć tamten filmik, jeśli ktoś jest zainteresowany tym modelem, tym silnikiem, jak on się sprawuje. Powiem tylko, że jest to bardzo popularny silnik, jak na silnik Briggsa całkiem sprawdzony, całkiem dobrze sprawdza się w tej kosiarce. Jego moc w zupełności tu wystarcza, jest nawet z lekkim zapasem. Rączki są dwuczęściowe. W górnej części często posiadają regulację wysokości, choć z tego co wiem nie zawsze, w 3 stopniach, więc poprzez popuszczenie tej dźwigni, podniesienie rączek i ustawienie na przykład na tą dziurkę wyżej lub niżej, rączki będą odpowiednio wyżej lub niżej. Dolne rączki niestety nie są odkręcane bezkluczykowo, trzeba odkręcić tę śrubę na klucz 14 mm, aby złożyć te rączki. W szybki sposób można złożyć tą górną część, ale tą dolną składamy znacznie dłużej. Poza tym kosiarka posiada jeszcze możliwość wyrzutu trawy na bok poprzez zastosowanie specjalnego deflektora. Po odkręceniu tej śruby, przy otworzeniu tej klapki można tutaj przyłożyć taki plastik do wyrzutu bocznego, całość później ten plastik skręcić I kosiarka będzie nam wyrzucać wtedy trawę na bok. Niestety nie mam tego ogonka, aby pokazać, jak on wygląda, no ale to wygląda po prostu tak jak we wszystkich kosiarkach wielofunkcyjnych. Tak oczywiście, jak to widać, jest to w domyślnej konfiguracji typowo mulczująca kosiarka, więc ona nie ma funkcji wyrzutu trawy do tyłu, ona tylko tą trawę rozdrabnia, mulczuje i rozkłada równo. To sprzyja tej funkcji mulczowania, idealnie okrągła obudowa, bez żadnych tam podniesień czy coś takiego. Jest to idealny kształt do funkcji mulczowania trawy, z tym, że tutaj ta kosiarka jest dwufunkcyjna, gdyż mimo wszystko posiada jeszcze funkcję wyrzutu trawy na bok. Konkurencja tej kosiarki to przede wszystkim na przykład Stiga Multiclip 45S lub bodajże z tego co pamiętam Viking 2T, a więc też typowo mulczujące kosiarki o szerokości roboczej 45 cm. Teraz opowiem co nieco o ogólnych wrażeniach skoszenia tą kosiarką. Otóż uchwyt tutaj jest wykończony w taki bardzo, bardzo wygodny sposób, przez co gdy trzymamy właściwie sobie ten hamulec bezpieczeństwa, ręce nam się tutaj nie męczą, nie naciska ten drut mocno na te ręce. Wygodne są też również te włączniki tego napędu AutoWalk. Spokojnie tutaj jedną ręką można sobie wygodną rączką wciskać ten napęd, ona bardzo, bardzo lekko tutaj pracuje. Im mocniej oczywiście wciśniemy, tym kosiarka szybciej będzie się poruszać. Zaletą są bardzo długie te rączki. Nie wiem, czy tutaj to będzie na filmie widać, ale te rączki jak na taką niedużą kosiarkę są wyjątkowo, wyjątkowo długie. One spokojnie półtorej długości wystają za kosiarkę, dzięki czemu, że one są tak długie, wystarczy na nie naprawdę niewielki nacisk, aby tą kosiarkę podnieść do góry. Temu rozwiązaniu sprzyja również to, że na przykład tą kosiarką możemy wjeżdżać pod jakieś bardzo rozłożyste drzewa i wykosić tą trawę bez konieczności uderzania twarzą, uderzania swoim ciałem o gałęzie. Bardzo sprawę ułatwiają nam również łożyskowane koła. Na przykład w wersji bez napędów one się bardzo, bardzo leciutko prowadzą. W wersji z napędem nieco ciężej, ale również lekko. No ale oczywiście koła na łożyskach są nieco sztywniejsze, lżej się kręcą, łatwiej się tą kosiarką skręca, zawraca, zatem kosi się w ten sposób nią bardzo wygodnie. Kosi się nią, co najważniejsze, bardzo, bardzo szybko. Ten napęd na maksymalnej prędkości jest bardzo szybko zestopniowany. Ta kosiarka naprawdę szybko wtedy się porusza, szybko jedzie. A dzięki temu, że jest to kosiarka mulczująca, więc nie zbieramy tutaj trawy do kosza, nie musimy go opróżniać. Ta trawa jest równo rozłożona po trawniku. Jeśli mamy taki niezbyt gęsty trawnik i zaczniemy kosić na tej najszybszej prędkości, to naprawdę mimo skromnej szerokości, a więc 45 cm, skosimy go naprawdę, naprawdę szybko. Zatem no, moim zdaniem ja troszeczkę teraz nie lubię kosiarek marki Husqvarna, troszeczkę ich jakość się pogorszyła, ale to jest taki jeden z ciekawszych modeli, zwłaszcza że mało kiedy producenci takich oryginalnych marek jak Husqvarna czy Viking mają w takich mniejszych modelach coś ciekawego. To jest dość ciekawy egzemplarz tej kosiarki. Oczywiście ma on parę wad, o których powiem teraz. Przede wszystkim te rączki. No kurczę, tutaj można było nieco lepiej rozwiązać składanie tych rączek. Nawet utrudnione jest też, że jeśli odkręcimy tą śrubę, tutaj mamy bardzo mało miejsca, żeby przycisnąć tę Te rączki, żeby je tutaj zdjąć, przez co właściwie w codziennym użytku można uznać, że te rączki się tutaj nie składają. Jest to zrobione bardzo ciężko. Szkoda, bo taka mała kosiarka często jest wożona na przykład w bagażniku na działkę lub w inne miejsce, w którym chcemy skosić trawnik, a tutaj niestety jej transportowanie ze względu na utrudnione składanie tych rączek jest dość ciężkie. No szkoda, tutaj ta cała blaszka powinna być podniesiona do góry i tutaj na przykład na taką nakrętkę powinny być skręcane te rączki. Całość jest schowana pod tą obudową, przez co składanie tych rączek jest dość ciężkie. Tak samo ten tutaj uchwyt na tych rączkach, on dość szybko się niszczy, szybko pęka. Mimo że jest bardzo wygodne, że te ręce się nie męczą, no to po pewnym czasie trzeba go niestety całego zdjąć, gdyż jest już po prostu popękany, bardzo mocno postrzępiony. Szkoda, że nie ma tutaj również centralnej regulacji wysokości, ale również ta półcentralna regulacja nie jest również jakimś takim kłopotliwym rozwiązaniem. Również te koła podnoszą się tutaj bardzo sprawnie i bardzo szybko. Dodam, że podnoszą się w bardzo szerokim zakresie, od 20 do aż 91 mm. To jest naprawdę imponujący wynik. Jeśli podniesiemy kosiarkę na maksymalną wysokość, tutaj z przodu zarówno jak i z tyłu, no mimo wszystko, że jest to półcentralna regulacja, da się to zrobić za pomocą jednej ręki. Proszę spojrzeć, jak teraz kosiarka jest wysoko nad ziemią. Stoi ona troszeczkę krzywo, dlatego się wydaje, że tył jest troszeczkę niżej, ale tutaj jest wszystko, wszystko w porządku. Fakt, że w funkcji mulczowania na przykład nie da się kosić, mulczować tak wysokiego trawnika, wtedy ta trawa wylatuje, nie jest ten efekt taki, jak powinien być, ale jeśli na przykład zapuścimy mocno trawnik, to z pewnością podniesienie kosiarki na tak wysoki pułap ułatwi nam koszenie tej trawy. Obudowa jest tutaj metalowa, jest ona dość trwała, ale oczywiście jeśli ją szanujemy, co jakiś czas trzeba ją przeczyścić, co jakiś czas trzeba tam tą trawę zeskrobać. Czyszczenie tą szybkozłączką nie zawsze jest efektowne. Te czyszczenia w ogóle tymi szybkozłączkami są takie dość na odczepnego po prostu. Bardzo długo musi kosiarka pracować, żeby ta trawa w jakikolwiek sposób tam się wyczyściła. Lepiej to czyścić jednak myjką ciśnieniową lub na przykład szpachelką oskrobać. Ta obudowa, tak jak tutaj widać, ma nieraz taką tendencję do schodzenia farby. Tutaj ta farba napuchła wskutek tego, że lejąc paliwo do zbiornika, co jakiś czas ktoś rozlał to paliwo i po prostu farba jest na tyle delikatna, fabryczna farba, że gdzieś napuchła od tej benzyny i będzie po prostu tutaj za jakiś czas schodzić, a przede wszystkim zrdzewieć. Żywotność tej obudowy zależy przede wszystkim od jej szanowania, ale w większości przypadków z pewnością ona wytrzyma do końca życia tej kosiarki, a więc do jakiejś poważniejszej awarii silnika lub poważniejszej awarii samego napędu. Dość irytujące są te śruby od tych właśnie tutaj bocznych wyrzutów. Bardzo często się zapiekają, a ta rączka jest tutaj bardzo mała, żeby ją odkręcić. W tym egzemplarzu również się ona zapiekła, już nie można jej wykręcić. Przy próbie odkręcenia jakimś mocniejszym kluczem po prostu łamiemy ten plastik i trzeba na nowo wkładać jakąś śrubę. Jeśli ktoś chce, aby to działało jak najdłużej, niech koniecznie co jakiś czas odkręca tą śrubę, wkręca i w jakiś sposób fizycznie ją przesmaruje. Regulatory zastosowane tutaj po jakimś czasie mają taki dość spory luz, tak jak to tutaj widać. Jako że rączki są dość długie, no to ten luz robi się tutaj całkiem spory. Tutaj i tak w tej kosiarce dość zdrowe są te regulatory. Przede wszystkim trzeba dbać, aby one były skręcone jak najsztywniej, aby ta śruba od tych regulatorów była dość mocno skręcona. No i małą wadą, jak to w każdej kosiarce z systemem AutoWalk, jest to, że tutaj ten napęd jest realizowany poprzez uślizg paska. Więc gdy jedziemy na pełnej prędkości, napęd pasek w kosiarce jest w pełni naciągnięty i napęd jest tutaj przekazywany bez strat. Jeśli na przykład jedziemy na połowie prędkości, tak jak teraz, to pasek uślizguje nam się poprzez słabsze jego naciągnięcie na kołach pasowych, przez co wytracamy prędkość, ale przez co również ten pasek ma tendencję szybciej się zużywać, szybciej się wycierać. Tutaj mamy taki błyskawiczny napinacz tego paska, możemy tam co jakiś czas podciągnąć jeden obrót, no ale oczywiście to podciąganie tego paska ma w końcu swój koniec. Później tak mocno ten pasek będzie naciągnięty, że koła będą już szły pod ukosem i pasek w końcu nam spadnie. Jeśli już raz pasek spadnie, to znaczy, że należy go wymienić. Koszt takiego paska to coś około 70-80 zł. Jeśli ktoś będzie bardzo często jeździł na połowie prędkości, taki pasek będzie wymieniał rzędu co 2-3 lata. Należy również pamiętać, że nie tylko pasek się ściera, ale również koła pasowe, które jest znacznie ciężej wymienić w tej kosiarce. Zatem no ten AutoWalk system jak na Husqvarnę działa bardzo prosto i dość tak właśnie niszcząc kosiarkę. Zatem w miarę możliwości powinno się korzystać jednak z maksymalnego biegu w tej kosiarce. No i oczywiście wadą tego systemu AutoWalk jest coś takiego, że nie jest tak precyzyjny jak na przykład napęd Vario czy napęd Hydro z Hondy. Tutaj to wszystko jest takie poprzez naciąg tego paska bardzo ciężko wyczuć daną prędkość. To nie ma tak idealnie, że wciśniemy pół rączki i kosiarka porusza się z połową prędkości. Bardzo jest to takie delikatne, bardzo jest to takie nieprecyzyjne. Zresztą to po prostu trzeba poczuć przy koszeniu, ciężko mi tutaj to opisać, ale w jakiś sposób, jak na to, że w tak małej kosiarce jest regulacja prędkości napędu, to jednak spory plus. Zatem gwarantuję, że jak na tak niewielką kosiarkę z taką właśnie mniejszą szerokością roboczą, w takiej bardziej korzystnej cenie, wyposażenie jest tutaj naprawdę sporo. Właśnie regulacja wysokości, właśnie regulacja prędkości jazdy, opcjonalna funkcja wyrzutu bocznego. Wypada to dużo lepiej na tle konkurencji, jednak ten model u nas nie jest dostępny, tej Husqvarny. On u nas nie jest w sprzedaży. On jest dostępny tylko i wyłącznie gdzieś na zachodnich rynkach, na rynkach, które znacznie częściej pracują kosiarką w trybie mulczowania trawy. U nas tryb mulczowania trawy jest bardzo mało popularny. On dopiero zaczyna być w ogóle znany, bo wiele osób jeszcze nie wie, co to znaczy kosić kosiarką w trybie mulczowania trawy. U nas jednak przede wszystkim ludzie chcą kosić z koszem, nie rozumieją, że kosiarka jest w stanie posiekać równą trawę i rozłożyć ją równo po trawniku. Zatem u nas Husqvarna nie ma niektórych modeli, które są właśnie takie typowo mulczujące. Zatem jeśli go nie ma w sprzedaży, no to po co robić od nim w ogóle test? Właśnie chodzi o to, że ten egzemplarz jest bardzo często przywożony z zachodnich rynków, gdzie jest dostępny i jest on sprzedawany u nas w kraju. A dzięki temu, że jest on właściwie mało znany, bo przez to, że nie jest właśnie na wystawach Husqvarny, jego cena na rynku egzemplarzy używanych jest właśnie dość korzystna, jak na to, co ta kosiarka oferuje. Kosiarki Stigi, które są u nas sprzedawane mulczujące, są znacznie bardziej znane, no i przede wszystkim droższe. A ten egzemplarz, mimo tego, że jest właściwie ciekawszy, jest niższy w cenie, jest tańszy do zakupienia. A kosiarki na rynku używanym są zazwyczaj sprawne, gdyż tutaj ten model nie ma takich delikatnych elementów, które psułyby się przedwcześnie. Właściwie warto się zainteresować takim modelem, jeśli ktoś szuka używanej kosiarki. Jest ich całkiem sporo, czy to na naszym serwisie aukcyjnym Allegro, czy na serwisie OLX.
Można spotkać sporo tych egzemplarzy i dlatego właśnie robię ten test, gdyż nie dowiemy się niczego na naszej polskiej stronie Husqvarny o niej, a nie dowiemy się również często na forach o niej, które po prostu nie słyszały tej kosiarki. No ja przede wszystkim staram się tutaj przybliżyć, co to w ogóle jest, z czym to się je. Proszę się nie bać o zakup części, w razie co części można do tej kosiarki dokupić, mimo że ona nie jest u nas sprzedawana, jakieś tam elementy można do niej bez problemu zakupić. Zresztą większość elementów i tak pasuje z kosiarek marki Husqvarna, które są dostępne u nas w Polsce. Na przykład te koła. One są takie same jak na przykład w innych modelach Husqvarny. Owszem, koła Husqvarny troszeczkę szybko się psują, potrafią wycierać się zębatki, ale ze względu na to, że ta kosiarka jest o kilkanaście kilogramów lżejsza niż modele, w których również bywają te koła stosowane, tutaj te koła właściwie się nie zużywają. Ich trwałość jest proporcjonalna właśnie do wagi kosiarki, przez co one przedwcześnie się nie zużywają. Tak jak zatem mówiłem, jest to całkiem ciekawy wybór. Pokażę jeszcze, jak ta kosiarka wygląda od spodu. Tak więc to wygląda od spodu. Nóż taki właściwie typowo mulczujący, całkiem solidny, całkiem właściwie wygląda na to, że żywotny. Obudowa jest tutaj bardzo wysoka w tej części, taka bardzo długa, co może sprzyjać temu, że więcej tutaj trawnika nam się zmulczowanego zmieści, więc będziemy mogli kosić tak właściwie nieco szybciej trawę. Tutaj, tak jak widać, są już dość poważne zaczątki rdzy na tej obudowie, jak na właśnie dziesięcioletni egzemplarz. Cała obudowa jest idealnie okrągła, jak to bywa w kosiarkach mulczujących. No niby szkoda, że nie ma tutaj aluminiowej obudowy, no ale przypominam, że to nie jest kosiarka za 3000 zł i nawet nie za 2000 zł, aby tutaj Husqvarna mogła sobie pozwolić na aluminiową obudowę. Tak jak widać, tutaj problem z farbą jest znacznie bardziej zaawansowany niż to widać z góry. Tutaj w takich miejscach ta farba schodzi znacznie poważniej, no ale ten egzemplarz ma już po prostu parę lat. Tutaj mieści się przekładnia od napędu. Tak jak widać, tam są widoczne koła, które odpowiadają nam za naciąganie tego paska podczas jego pracy. Teraz kręcąc napędem będzie widać, że koło od napędu się kręci. Tam obraca się właśnie, pasek jest poluźniony, jako to koło się obraca. No i w ten sam sposób im mocniej jest pasek naciągnięty, tym kosiarka po prostu szybciej będzie poruszać nam się. Uślizg wykonywany jest na tym kole oraz na tym kole mieszczącym się tutaj. Gdy to koło się zetrze, oczywiście trzeba będzie wymieniać całą typu tą piastę, do której jest przykręcony nóż. Również nie będzie ona tania, no ale przede wszystkim będzie nam się tutaj przedwcześnie ścierał pasek. Trochę taką wadą jeszcze z przodu jest to, że tutaj nie ma wykończonej tej obudowy z przodu metalem, po prostu to wszystko zasłania ten plastik od przodu. Tutaj jest tylko taka cieniutka rurka, taka cieniutka właśnie rameczka. Zatem jeśli będziemy tutaj dojeżdżać do przeszkody i czymś mocno tutaj uderzać za każdym razem, to zrobimy dziurę w obudowie i będzie to wtedy bardzo nieatrakcyjnie wyglądać. Za całe przysłonięcie tutaj tego elementu z góry odpowiada po prostu ten ozdobny plastik z logo Husqvarny. Zatem jak dla mnie to bardzo ciekawy i bezpieczny wybór. Ten silnik jest w miarę bezpieczny, cała kosiarka nie ma takich poważnych wad, które przedwcześnie wykluczałyby ją po prostu z pracy. Całość pracuje dość sprawnie przez długi czas, jak na tak niewielką kosiarkę. Obecnie ani w modelach Husqvarny, ani u konkurencji nie ma właściwie tak małej kosiarki, która oferowałaby tyle rozwiązań. Szkoda, że ten egzemplarz nie jest u nas w Polsce dostępny, że nie jest u nas w Polsce sprzedawany. Kosiarkę zalecam na teren gęsto porośnięty drzewkami lub krzewami.
ozdobnymi. Bardzo łatwo się tą kosiarką manewruje, bardzo łatwo się nią wjeżdża pod te różne właśnie krzewy. Myślę, że nadaje się on na powierzchnię maksymalnie 10, może tam 12-13 arów, ze względu właśnie na niewysoką szerokość koszenia. No i oczywiście zalecam ją dla zwolenników mulczowania, jako że to jest typowo mulczujący produkt, ona bardzo dokładnie mulczuje tę trawę. Jest to bardzo żwawa, nieospała kosiarka, bardzo szybko ten trawnik przekosimy tą kosiarką. No i oczywiście ze względu na to, że jest to Husqvarna, jest tutaj nieco wyższa trwałość w porównaniu do chińskich kosiarek. Dziękuję zatem za oglądanie tego materiału. Zapraszam również teraz do testu silnika oraz do innych kosiarek, których testy mam na swoim kanale. Dziękuję.